Panowie zmierzyli się w turnieju piłkarskim, a panie i dzieci oraz wszyscy chętni korzystali z promujących zdrowie atrakcji. Za nami niezwykły dzień w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Tarnowie.
Organizujemy różne ciekawe badania dla osób z zewnątrz, z miasta. Każdy może przyjść, może zrobić badania swojego zdrowia, swojego stanu zdrowia, badania także postawy na przykład. I mamy rozgrywki piłki halowej, więc dzieje się dużo, można spędzić miło czas, całe przedpołudnie niedzielne można spędzić miło w naszej uczelni, a wszystko to służy bardzo dobremu celowi, czyli jest to cel charytatywny, działamy na rzecz Fundacji Kromka Chleba, która buduje hospicjum Via Spei i chcemy wspomóc. Jest to niezwykle cenna inicjatywa, to hospicjum, ale jak wiadomo, tego typu inwestycje, tego typu inicjatywy są kosztowne.
Bardzo dziękujemy wszystkim organizatorom i uczestnikom tej zabawy. Aktualnie stan jest taki, że mamy stan surowy zamknięty. Jesteśmy na etapie wykończenia instalacji wewnętrznych. Teraz będziemy zajmować się instalacją gazów medycznych. Planujemy dokończenie też instalacji elektrycznych, gazowych i będziemy myśleć o położeniu tynków we wszystkich pomieszczeniach. Także to są takie najważniejsze etapy na ten rok w budowie hospicjum. Oczywiście to jest czas dla nas bardzo ważny. Wszystkich Państwa zachęcamy do przekazania 1% podatku na rzecz budowy hospicjum w Tarnowie. Jest to dla nas bardzo taki istotny czynnik, który wspomaga budowę każdego roku. Także bardzo zachęcamy do przekazania środków z 1%.
Całkowity dochód ze zbiórki prowadzonej w trakcie turnieju oraz pikniku rodzinnego zostanie przekazany Fundacji Kromka Chleba, która buduje hospicjum Via Spei w Tarnowie.